Opuszczenie stanowiska pracy przez funkcjonariusza służby więziennej to bardzo poważne naruszenie regulaminu. Teresa Szostak przyjeżdża do domu młodej strażniczki.
Jesteś w domu? Jeśli mamy uciec, to nie do Włoch, ani do Grecji, tylko dalej, gdzie nikt nas nie znajdzie. Marzy mi się odległa wyspa, widoki, życie blisko natury, a gdzie jest twój koniec świata?
Jestem gotowa! Teresa? Co ty tutaj robisz?
Magda.
Zostaw to! To jest prywatne.
Sprzedałaś dom? Ale kiedy?
Wiesz, ja się nie nadaję do służby więziennej, ja muszę od tego odpocząć.
To nie było niedopatrzenie. Ty to zrobiłaś świadomie, pomogłaś Kai uciec z więzienia. To ty pisałaś te liściki, jesteś jej kochanką.
Teresa, proszę cię.
O co? Co ty myślisz, że pozwolę ci z nią uciec? Zwariowałaś?
Ale ją naprawdę kocham, Teresa.
Przecież to jest morderczyni skazana na dożywocie. Ty zrobiłaś coś bardzo głupiego, Magda, ale jeszcze możesz się wycofać. Wróć ze mną do pracy i powiedz, gdzie jest Kaja.
Nie, nie zrobię tego.
To jest koniec, Magda. Nigdzie razem nie wyjedziecie. Gdzie ona jest? Stoi za mną, prawda? I co? Zamierza mnie zabić, a ty zamierzasz jej na to pozwolić?
Kaja, nie rób tego, bierz pieniądze i uciekaj! Nie zostawię cię. Nie ucieknę bez ciebie. Nie! Nie, zostaw ją! Zostaw ją! Zostaw ją!
Odsuń się!
Zostaw mnie! Kaja!
Kładź się. Spokój! Odsuń się!
Zostaw mnie!
Spokój, powiedziałam! Odsuń się! A ty się uspokój. Policja?